Od pierwszego odcinka zastanawiam się, jak to możliwe, że takie muzyczne objawienia kazały na siebie tak długo czekać. Wreszcie możemy ich zobaczyć na wielkiej scenie, ale zobaczyć to jedno, możemy ich usłyszeć i przekonać się, że warto było tak długo czekać.
Czy można dać z siebie więcej wzruszeń, emocji, przeżyć? Zaczynamy półfinał trzeciej edycji The Voice Senior.
I can't stop
Janku, śpiewaj do mnie, nie do Maryli.
I grzech, tak musi być.
To zderzenie twojej nieśmiałości z taką charyzmą.
Petarda w głosie niebywała.
A ja się podłączam do tej miłości.
Szklana pogoda, szyby niebieskie od telewizoru.
Ósmy finalista może być tylko jeden.
To jest ten moment.
Do finału przechodzi